Dla mnie świętym obowiązkiem rolnikiem, rolnika jest produkować żywność, a nie figurować w dokumentach jako rolnik indywidualny.
Niezdegradowaną, więc jak pan ma deszcz, to pan ma wodę w wierzchu.
Nie, nie, nie. Wy, słuchajcie, wy chcecie tak zrobić jak świnie. Świń nie ma, zlikwidować krowy, mleko. Wy tacy jest ekolodzy.
To o to tylko chodzi.
O to chodzi.
To jest tylko jedna
Zlikwidować.
Ale, ale nie, ja, ja mam takie pytanie, to znaczy jeżeli czy pan jest gotów też płacić za wypompowywanie wody, jeżeli łąka opadnie poniżej poziomu narwi?
przykrywka, jedna propaganda, żeby to zrobić i rozwalić.
A, a pan rozumie płyniesz na mnie?
Panie! Panie!
Słucha pan.
Dobra, ja też mam tak
No.
Pan jest jednym z rolników,
samo.
Tak.
tak? To podejdzie pan.
Problem, z którym się borykamy już od jakiegoś czasu, jest taki, że organizacje ekologiczne sugerują, że na tym terenie jest potężna emisja dwutlenku węgla. Jedynym rozwiązaniem jest zalanie tego terenu, zalaniem go wody, a co będzie skutkowało obniżeniem, zniszczeniem produkcji rolnej na tym terenie.
W chwili jest konflikt pomiędzy interesem ochrony przyrody reprezentowanym przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska oraz rolnikami, którzy to gospodarują. No a trzeba znaleźć kompromis. Kompromis taki, żeby rowy nie były osuszane na dziko, bez pozwolenia, żeby był jakiś system planowy gospodarowania wodą na tym terenie, który weźmie pod uwagę wszystkie interesy.
Kiedyś to były tereny państwowe, państwo to zmeliorowało, teraz odsprzedało rolnikom, no i rolnicy to, co kupili, chcą wykorzystać w jak najlepszy sposób, nie?
Ale to jest zrozumiałe.
A na dzień dzisiejszy nam zabrać torfy, nam zabrać, zalesić te piąto, szóste klasy i Podlasie, co będzie? Parę hektarów będzie.
Ale tutaj nikt nie rozmawia o tym, żeby komuś coś zabierać.
I będzie szydełkiem chleb trzeba jeść, także...
Tutaj dobrze, że pan podkreślił i tutaj nie było słowa sprzeciwu, tak? Wszyscy, wszystkim zależy na gospodarowaniu wodą na tym terenie w taki sposób, aby pogodzić różne interesy.
Do tej pory gospodarowanie na tych terenach przez rolników odbywało się zgodnie z naturą. Były, były te, są te pakiety ochronne, rolnicy koszą. No ale się wydarzyło dwa lata temu praktycznie, czyścili rowy i zostali posądzeni, że działają nielegalnie i Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska kazała wstrzymać tę pracę. Około kilkuset gospodarstw, dziesięć tysięcy, około dziesięć tysięcy hektarów, czyli tak jak się przyjmuje jedna sztuka bydła na hektarze, czyli dziesięć tysięcy krów, średnia wydajność sześć siedem tysięcy w tej chwili w tych gospodarstwach lepszych. Więc to jest ponad sto milionów, sto pięćdziesiąt dwieście milionów złotych, to jest problem. Tyle rolnicy stąd pozyskują paszy i tyle sprzedają mleka. Więc problem jest dla rolników bardzo duży. Natomiast te dopłaty do zalewania, które się oferuje, no to jest w granicach dwustu, ponad dwustu złotych do hektara. To jest prosty przelicznik, to jest około tylko dwóch milionów złotych rolnicy by uzyskali. I tutaj jest potrzebny kompromis.
Między ekologami, którzy naciskają, aby te torfy tutaj zalewać, a, a użytkowaniem gospodarczym. No nie ma tutaj innej możliwości. Idealnie byłoby właśnie powołać taką instytucję lub myślę, że nawet pełnomocnik, minister rolnictwa powinien powołać pełnomocnika do tych tutaj spraw gospodarowania wodą i gospodarowania na tych torfach. Tak jak profesor Kotowski mówił, to by dało, ten pilotaż by dał doświadczenia, które można by było wykorzystać w całej Polsce, nawet i Europie.
Są to torfy, tak, czyli torfowiska na zasadzie geologicznej, czyli miejsce, które ma co najmniej trzydzieści centymetrów torfu. Czyli tego, co na czym
To ile tu głębokości jest tego torfu?
Tutaj jest ze cztery metry pewnie.
stoimy, to jest utwór organiczny, to są szczątki mchów i turzyc sprzed tysięcy lat. Zakładając, że takie torfowisko narasta milimetr, powiedzmy na rok, to jest schodząc metr w dół, schodzimy tysiąc lat.
I w ten sposób państwo sprawdzają nawodnienie tej gleby, tak?
Tak, no dotykamy też, w ogóle sprawdzamy, czy ona tu jest, po pierwsze, jak jest głęboka.
Dobrze rozumiem?
I sprawdzamy też jej stopień rozkładu, to co było widać na powierzchni, była ona taka już czarna. Jak torf się, jakby taki świeżo odkładający się, proszę zobaczyć, to jest właściwie coś, co wygląda jak zdechłe rok temu, a zdechło pewnie dwa tysiące czy tysiąc lat temu, ale ponieważ było w warunkach bagiennych, czyli przesycenia wodą, to nie uro-, tak, półtora tysiąca lat.
No jest, jest z metra, więc można zakładać, że półtora tysiąca.
Nie ulegało rozkładowi, no bo to jest tak jak taka próżniowa, że tak powiem, sposób konserwacji, konserwacji żywności. Pompujemy powietrze, się nie rozkłada. No to nie ma tam tlenu, to się nie roz-, a, a nie ma tlenu, dlatego że było nawodnione. Jeżeli jest melioracja, to opuszcza się poziom wody, tlen dostaje się i jakby te bakterie powie-, te tlenowe zaczynają zżerać. Jedzą o bardzo dobre jedzenie z lodówki, bardzo głęboko było zamrożone wiele lat, a teraz możemy je zjadać.
No to jaka?
Chcemy e, po pierwsze jakby, żeby gospodarowanie wodą na tym terenie było nie domeną pojedynczych właścicieli czy rolników, tylko żeby było domeną pewnego konsensusu między stroną, e, między potrzebami rolników potrzeba, i potrzebami przyrody. A tą potrzebę przyrody może reprezentować e, też Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Białymstoku jako podmiot państwowy.
Ściskam, to właściwie nie wyciska się woda, odrobina się wyciska.
To właśnie nic.
I to jest ta retencja, którą my tracimy, odwadniając torfowiska. Tak? Jeżeli e, odwodniony torf zawiera tej wody kilkadziesiąt,
Ile metr sześcienny torfu wody może pochłonąć?
metr sześcienny e, torfu, no dziewięćdziesiąt procent to woda.
To tam najwyżej będzie problem, yy, miało czy, czy jakieś instytucje, czy coś, bo rolnicy jeśli się nie da, to wyjdą do protestować normalnie, no bo to każdy te łąki, tak jak widzicie, stara się jak najlepiej utrzymać i już, i czym mniej ingerencji władz zewnętrznych, tym jest lepiej. Tu ja nie mam, nie widzę żadnego problemu z tymi ptaszkami, jeśli ktoś chce, zostawiają na te pakiety i część zostawia, część kosi i wszystko jest dobrze. Najgorzej, gdy to jest zewnętrzna ingerencja.
Nie wierzę w to po prostu, no, że to może do takiego czegoś dojść, no bo to za duża strata dla rolników, no przecież jak sami wiecie i rozumiecie, no przecież to jest teren typowo rolniczy, tu, tu są podstawowe te mle-, trzy mleczarnie, Piątnica, Grajewo, Mazowiec, no to przecież to jest podstawa surowca, mleka, nie? No to, to przecież wszystko się wiąże z mlekiem, nie? No to tu nikt nie pracuje dla przyjemności, gdzie są jeszcze warunki niesprzyjające, nie? No przecież jeśli rok jest normalny, no to i łatwiej te łąki utrzymać i, i, i korzyść jest. A jeśli się coś dzieje, jest za mokro albo za sucho, no, no to wówczas pomoc by jakaś się przydała, no ale no to musiałby ktoś naprawdę nad tym pomyśleć, popracować, do jakiegoś konsensusu można dojść, nie? No ale nie tak nachalnie, w taki sposób, jak to się nieładnie mówi, chamski, e, zalewamy bagna, no.
W pierwszej kolejności potencjalnych rozmów z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska, żeby część na przykład dzierżaw w tych najcenniejszych obszarach przeznaczyć, przekazać w jakiś sposób w zarządzanie Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, która to mogłaby dalej wydzierżawiać oczywiście do użytkowania, jednak z warunkiem realizacji planu, zapisów planu zadań ochronnych, czyli ekstensywnego użytkowania rolniczego, bo to też jest priorytet, który na tym terenie jest, więc te dwa tak naprawdę, te dwie potrzeby trzeba w jakiś sposób pogodzić, i użytkowanie intensywne i ekstensywne, i to jest do pogodzenia. Nikt tutaj nie chce Państwu na najlepsze łąki intensywnie użytkowane od wielu lat, tak naprawdę przesiane, gdzie no, zbiorowiska roślinne i zarówno siedliska ptaków no, są już tutaj dość ubogie, tak? My mówimy tutaj o terenach, które są w dobrej kondycji i takie naprawdę chcemy, żeby one dalej były użytkowane i tu podkreślam już chyba po raz piąty, że przedmioty ochrony, wszystkie te na gatunki łąkowe wymagają łąk. Łąki będą utrzymane dzięki użytkowaniu rolniczemu. Więc my chcemy użytkować, żeby to były tereny użytkowane rolniczo.
Ale wie pan, ale te łąki, to tak powiem panu, że nie będą użytkowane, bo jeśli nie będzie opłacić kosić, to trawa będzie bezwartościowa.
No to musi pan zerknąć na przykład w areał jaki jest i zapytać rolników, tych, którzy mają programy rolno-środowiskowe.
To, to tylko chyba...
Ja sam współpracuję z rolnikami. Oni koszą dwa razy, naprawdę im się to opłaca i są w
E, programów
Nie, no to, nie.
stanie to robić.
rolno-środowiskowych na tym terenie na czternastu tysiącach, na tych czternastu tysiącach według Agencji Restrukturyzacji jest dwadzieścia procent.
Oni nie są rolnikami. Tak.
I są to tereny, no tak. są to tereny właśnie niskie, nieatrakcyjne rolniczo. I tam rolnicy gospodarujący na tym terenie godzą się z tym, bo oni wiedzą, że na tym terenie nie będzie łąki czterokośnej. Tam nie będzie takiego plonu białka jak tutaj, tak? Ale e, dobrze, że już rozmowa idzie w jakimś dobrym kierunku, że panowie mówią, że intensywnych e, łąk nie trzeba już zalewać, może nie pozbawiać ich rolniczo, gdzie wcześniej e, takie stwierdzenia były e, i nam nie, u, u, nam nie pozwalano czyścić, czyścić i przeprowadzać tych konserwacji na tych rowach, a co by skutkowało właśnie zalewaniem i nie będzie taka, taka łąka jak tutaj, tylko będzie taka łąka, jak przejdziemy za chwilę, przejdziemy dalej, tak?
Nie, ja mówiłem, ja mówiłem o uzgodnieniu kompromisu co do poziomu wody.
Ja mam takie pytanie do Państwa rolników. Czy ktoś z Państwa ma programy w ogóle? Właśnie i jeżeli tak, to gdzie? Tak. Tak? Tak? I właśnie bardziej bliżej rzeki?
Nie, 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 to, w sensie, to zupełnie inna okolica, ale mam programy rolno-środowiskowe na gruntach, które są mało cenne, że tak powiem, produkcyjnie, a są cenne przyrodniczo, ale też no, mam tą wygodę, że mam rezerwuar zapasu paszy zielonej, w związku z czym no, nie muszę wszystkich gruntów użytkować intensywnie. Natomiast ja, tak jak tu widzę i, i niektórych rolników znam, to myślę, że tutaj nikt nie chce tych łąk kosić tylko dlatego, żeby wyrwać z tego jak najwięcej, żeby mieć więcej roboty. Każdy robi to, żeby mieć, żeby utrzymać własne stado i żeby, żeby to stado wyżywić. Dzisiaj mamy taką sytuację, a nie inną i ciężko jest się utrzymać, tak jak nasi dziadkowie czy pradziadowie utrzymywali się z jednej, dwóch krówek, no bo kiedyś jedna krowa utrzymywała rodzinę, a, a dzisiaj jedna krowa w stadzie tak naprawdę no, wielkiej różnicy w finansach nie robi. Dlatego też musimy zwiększać produkcję. Ja akurat produkcji nie mam zbyt wielkiej, hodowli nie mam zbyt wielkiej, produkcję, produkcję prowadzę i tam, gdzie sobie mogłem pozwolić, to pozwoliłem sobie na programy. Natomiast z całym szacunkiem muszę powiedzieć, że te programy rolno-środowiskowe moim okiem rolnika, jak ja pokazuję to swojemu dziewięćdziesięciotrzyletniemu dziadkowi rolnikowi, to on twierdzi, że to wcale nie są grunty atrakcyjne rolniczo, ani też, że one nie są zadbane i on wręcz troszeczkę na mnie palcem kiwa, że ja to robię. W związku z tym te programy rolno-środowiskowe to nie ma co się oszukiwać. To jest troszeczkę taka jałmużna dla rolników. Dostaniecie parę groszy, tylko zrezygnujcie z czegoś. A tu nie chodzi o to. Nawet w mojej okolicy tych programów rolno-środowiskowo-klimatycznych jest mnóstwo, gruntów użytkowanych jest bardzo mało i to niestety ta sukcesja naturalna biegnie. Aczkolwiek, tak jak już powiedziałem, większy, w moim przekonaniu największym beneficy-, największymi beneficjentami programów rolno-środowiskowo-klimatycznych są ludzie, którzy tylko z nazwy są rolnikami.
Takie odczucia są, żeby to po prostu utrudniać rolnikom, nie? Kończyć te gospodarowanie, czy coś w tym stylu, żeby nie było tych, tego naszego rolnictwa w ogóle tutaj, nie? A na Podlasiu niestety jest tradycyjne, zdrowe i, i to wszystko, no to jakby komuś zależało, żeby to niszczyć typowo, celowo, no ale to przez, no przez tych organizacje ekologiczne, no bo mi tutaj po prostu, ale oni i sami wiedzą i widzą, że są ptaszki, nie ginie, tu nic się naprawdę nie dzieje, no nic się nie dzieje, tylko po prostu to jest taka jakaś ingerencja według mnie to sztuczna.
Natomiast wszelkie propozycje na temat zalewania są mylne, dlatego że y, zarówno z terenów Zmeliorowanych, jak i z terenów bagiennych następuje emisja wyrażona w dwutlenku węgla. Przy czym na terenach zmeliorowanych do atmosfery ucieka dwutlenek węgla i podtlenek azotu, a natomiast na bagiennych terenach, oprócz tego, że jest część dwutlenku węgla sekwestrowana z atmosfery do, do, do gleby, natomiast wraca do, do atmosfery w znacznie większym stopniu w postaci metanu.
Powiem tak, no ekolodzy bardzo dużo odwołują się do natury, tak? Może zostawmy ten teren naturze, jeśli naturalnie opada, niech, niech opada. Znaczy są naukowcy, teoretycy i są praktycy, tak jak my rolnicy. Użytkujemy tutaj niektórzy po kilka, kilkanaście lat gospodarstwa. Tak, gospodarstwa przejęli od rodzic, po rodzicach, rodzice też gospodarowali na tym terenie i powiem szczerze, że naukowcy, ekolodzy na papierze widzą opadanie terenu, a my rolnicy w praktyce tego nie widzimy.
W praktyce to my widzieliśmy rozpudę, co się działo, że tyle pieniędzy zostało zmarnowanych i, i, i wszystko tak jak cały czas próbuje się z Podlasia zrobić jeden wielki rezerwat i to jest niestety przykre dzisiaj.
Utrzymujemy nasze rodziny.
Rządowych, ale też bardzo proszę o głosy rolników, właścicieli, użytkowników tych gruntów i będziemy podsumować. Zasadniczą jest zabezpieczenie bezpieczeństwa żywnościowego Polski, Polaków. Jest to zadanie polskiego państwa, rządu, resortu rolnictwa, rozwoju wsi, ale również też resortu klimatu i ochrony środowiska. Te wszystkie względy muszą brać pod uwagę. Ale ja powtórzę, warunek sine qua non produkcja rolnicza. Mając na względzie obowiązujący stan prawny, jak również programy, zadania poszczególnych resortów, uważam, one mają służyć rolnikom. Ja tutaj od razu mówię, będę stawał w obronie rolników i produkcji rolniczej. Musimy w tym trudnym czasie, czasie wojennym, powiem, utrzymać produkcję rolną.